Cześć! Ponieważ zaczął się sezon grzybowy i coraz więcej osób z Was chętnie wybiera się do lasu po to, żeby coś ciekawego z niego przynieść w koszyku, postanowiłam, że dzisiaj opowiem Wam o tym, jak odróżnić kanię od sromotnika, który najczęściej jest właśnie z nią mylony. Tak się dzisiaj fajnie złożyło, że akurat tuż za płotem naszej działki znalazłam dzisiaj dwa przepiękne okazy. Spójrzcie tylko, jaka to jest wielkość kapelusza, jak dłoń. Ale zanim pokażę Wam przepis na to, w jaki sposób najczęściej jadamy kanie, najpierw parę słów na temat tego właśnie, jak być pewnym, że to na pewno jest kania. Przy czym zaznaczam, że są to tylko i wyłącznie moje sugestie. Nigdy w życiu, pod żadnym pozorem, jeżeli nie jesteście stuprocentowo pewni swojego zbioru, nie jedzcie takich grzybów. Jeżeli macie wątpliwości, zapytajcie się doświadczonego grzybiarza, bądź udajcie się do sanepidu, bo z tego co wiem, to również można tam uzyskać takie informacje. No ale dobrze, żeby nie przedłużać. Pierwsza podstawowa rzecz, która różni kania od grzyba trującego, jest to fakt, że kania zawsze w środku będzie pusta. Nie wiem, czy to dobrze widać na filmiku. Zawsze po przecięciu, zresztą jak tylko zmiażdżymy ten trzonek, to on będzie się rozwarstwiał na kilka takich długich warstw. Natomiast trujący grzyb zawsze w środku będzie pełny. Kolejna sprawa to jest łańcuszek, który mamy tutaj i na drugim grzybku też pokażę, który jest co prawda przyrośnięty troszeczkę, ale jak go wzruszymy, to są dosyć świeże kanie, to on po prostu odpadnie albo będzie się ruszał po trzonku. Natomiast w przypadku sromotnika ten pierścień jest na stałe przyrośnięty. O, zwróćcie uwagę, o tutaj będzie to dobrze widać. Na stałe jest przyrośnięty do grzyba i będziemy razem z włóknami z trzonka odrywać go. Kolejną sprawą jest charakterystyczny grzyb kani, który pokryty jest takimi łuskami i zawsze kolor kani będzie taki kremowy. W przypadku sromotnikowa zdarza się, że jest to kolor zielonkawy. Kolejną rzeczą jest fakt, że kiedy... O, proszę zobaczyć, jak pusta w środku rozwarstwia się.
Jeżeli zerwiemy grzyba z całą dolną częścią, to zobaczymy tutaj po przeczyszczeniu go, może tu będzie lepiej widać, że ta dolna część trzonka, która znajduje się w ziemi, jest porośnięta grzybnią, jest taka nieregularna. W przypadku sromotnikowa i grzyba trującego będzie to taka kulka zwarta, która okala cały trzon grzyba na dole. Kolejną sprawą są takie charakterystyczne łuski, które są takie jakby, o, może na tym widać lepiej, takie poszarpane. W przypadku grzyba, który udaje kanie, też mogą być takie łuski, które zachodzą jedna na drugą. Kolejną sprawą jest taki charakterystyczny grzybek, czapeczka na środku kapelusza naszego grzyba. No i kolejna sprawa to charakterystyczny kolor trzonka, który jest taki jakby w panterkę, nazwijmy to. Ma takie również na trzonku łuski. W grzybie trującym nie kani ten trzonek będzie gładki. Także kochani, zwróćcie uwagę na te wskazówki, jeżeli szukacie, zbieracie kanie, ale tak jak mówiłam, nigdy w życiu nie sugerujcie się tylko i wyłącznie filmikami z YouTube'a. Zawsze zaczerpnijcie wiedzy u fachowego źródła, jeżeli nie jesteście pewni. Tymczasem ja przystępuję do smażenia naszych kani w panierce z mąki migdałowej.